Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem zrobić nagranie o magii katolickiej. Nie wiem, czy wiecie, ale takie pojęcie istnieje. Ja o takim pojęciu, no szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że istnieje, ale dowiedziałem się od osoby, która chodziła kiedyś do wróżek. Była u takiej wróżki starsza pani, która jej mówi, że ona zajmuje się magią katolicką. Tak, od pięćdziesięciu lat zajmuje się ta pani magią katolicką. No przecież wszyscy to robią i tak dalej, więc e, ta wróżka zajmowała się magią katolicką. Jak się otworzy Biblię i zobaczy się ten kościół z Biblii, ten kościół z Biblii, tak? Zobaczy się ten kościół teraz, co jest prawdziwy tutaj katolicki tak zwany, nie? E, ten kościół, w którym ja się wychowałem, to rzeczywiście coś się tu dzieje dziwnego. Ja mam, miałem takie coś, że jak się nawróciłem, jak już tak mniej więcej zrozumiałem, że jest Bóg i próbowałem to czytać, to ja wiedziałem jedno. Jakoś nie umiałem, żyłem tak jakby pod zasłoną, żyłem w totalnym cieniu, słuchajcie. Nie umiałem tego czytać. Po prostu czytam i było takie dla mnie ciężkie. Czytałem to, jakbym czytał coś, słuchajcie, coś, co jest pod wodą, tekst, nie? Byłem jakby zaczarowany. Byłem pod czarami, zwyczajnie. Dzisiaj to wiem, co się działo. Byłem zwyczajnie pod czarami. Po prostu czytam coś, co wiem, że i tak nie działa. Po prostu z założenia to nie działa, bo z założenia Kościół działa na podstawie tam tradycji, tego, co ksiądz powie i tak dalej. Więc to w Biblii nie działało, tak? To było dla mnie zaczarowane. Na szczęście Bóg jest silniejszy od wszystkich czarów i mnie od tego krok po kroku uwalniał i uwolnił. Ale chciałem was wszystkich przestrzec. Nie wiem, czy wiecie, ale mm, to nie tylko dzisiaj, współcześnie. Różne obrzędy magiczne są, mm, nie wiem, teraz mamy na przykład, no teraz to już dzisiaj może tego się nie będzie, mamy tego koronawirusa, to ksiądz już nie chodzi po domach, ale jeżeli chodził po domach, to on na przykład chlapie wodą. Co to jest, co on chlapie wodą? To jest magia. To jest magia. Ja się kiedyś księdza zapytałem, jak już tak trochę zacząłem czytać to Biblię i tak dalej, przyszedł, chlapał to wodą, się pytam, co on robi, nie? On do mnie mówi, no, że on odnawia chrzest. A, to chrzest trzeba odnawiać w ten sposób, nie? Pochlapać wszystko wodą, mój dom nigdy nie był chrzczony i tak dalej. Coś dziwnego robi. E, słuchajcie, jak w Polsce zaczęła się kontrreformacja, zaczęła się reformacja najpierw, nie? I ludzie się nawracali, to jak, jakim sposobem ludzie wracali do e, tego rzymskiego katolicyzmu? Najczęściej, bardzo często właśnie wracali magią. Pojawiały się uzdrawiające miejsca, jak Kalwaria, pojawiały się mm, przeróżne, nie wiem, woda ignacjańska, która leczyła, tak? I przeróżne rzeczy, którymi dysponowali tylko katolicy, tylko księża katolicy tym dysponowali. E, na przykład wiele osób się nawróciło, z powrotem na katolicyzm przeszło, tak? E, w czasach takiej kontrreformacji tak zwanej w Polsce, no bo mm, katolickie na przykład zostały większe instytucje, jak coś w stylu szpitale dawne, nie? I nie katolików, heretyków nie przyjmowano do tych szpitali, nie?
E, bo są heretykami, więc ich nie przyjmowano, więc w ten sposób się nawracali. Mało tego, z takiej fajnej książki, e, epizod reformacyjny w Polsce, Wacława Urbana, jego dziadka, ale dziadek był, że tak powiem, no historykiem, więc spisywał po prostu to, co na podstawie historii było wiadomo. Tam przeczytam bardzo ciekawy fragment. Na przykład czemu się wiele osób tutaj w okolicach Krakowa nawracało z powrotem na katolicyzm. Prosta sprawa, słuchajcie. Na przełomie szesnastego osiemnastego wieku wielu heretyków nawróciła rezydująca w Krakowie wróżka Beata, Bietka, z Wielunia, która zdecydowanym w wierze protestantom nie chciała udzielać porad. Więc ludzie, żeby uzyskać poradę od wróżki, musieli być katolikami, bo jak jesteś protestantem, to ona nie będzie ci udzielać porad, bo to już na ciebie woli nie stykać się z kimś takim wróżka. No tak jest, słuchajcie, tak jest. Idźcie dzisiaj do wróżki i tak dalej, zobaczcie, że oni do katolików nie mają nic, nie? Ale jak już są protestanci, to już lepiej od nich uważać. Co się dzieje, nie? Co się dzieje takiego, nie? Co się dzieje takiego, że mm, w latach dziewięćdziesiątych, Adin dwa, trzy i tak dalej, i ktoś taki jak Kaszpirowski był normalnie, słuchajcie, zapraszany do kościołu. To normalnie w tak zwanym chrześcijańskim kościele tutaj sobie siedzi pan, stoi i ten pan to się nazywa Kaszpirowski, tak? On nie miał nic wspólnego tak naprawdę z Jezusem, nic wspólnego z Bogiem i tak dalej, ale był zapraszany. Co się dzieje takiego, że mm, tutaj dziadek fajnie to podsumował, co się działo, dlaczego ludzie wracali do katolicyzmu, bo ludzie się bali. Przychodziły choroby, przychodził jakiś e, jezuita z wodą ignacjańską, czyli tak naprawdę wodą związaną z relikwiami e, założyciela Ignacego Loyoli, i uzdrawiali wielu tam szlachciców i tak dalej tą wodą, wodą uzdrawiali jakoś, nie? Cudowną wodą, jakąś taką, nie wiem, uzdrawiali. No i ludzie się nawracali. E, była historia, o której wam opowiadałem, to z tej drugiej książki dziadka, ale to jest z jakiejś tam miejscowości tutaj w Małopolsce. Był normalnie szlachcic, który wyrzucił tych e, katolików, wsadził tam e, jakichś protestantów, ministrów, e, sługi Boże, ale potem jego żona zachorowała. No i jego żona zachorowała i stwierdziła, no ja jestem chory, bo kara boska na mnie spłynęła, bo wyrzuciliśmy tego, musimy z powrotem zaprosić katolików, nie? No i z powrotem zaczęli zapraszać ludzie katolików, tak? Z powrotem tych księży. Ale ci księża tak naprawdę bardzo często zajmują się magią. Naprawdę magią. To, co się dzieje, na przykład uzdrowienia przy obrazach, uzdrowienia przez jakąś cudowną wodę, nie wiadomo skąd, przez jakiś cudowny olej płynący z grobu pana Harbela. To jest magia. To ma prawo się dziać. Biblia mówi, że szatan będzie miał takie zdolności. Autentycznie, szatan będzie miał zdolności, takie, takie rzeczy. Ale ci ludzie nie idą za Jezusem, ci ludzie idą za tymi rzeczami. Ludzie najprawdopodobniej często nie są zbawieni i nie będą zbawieni, wylądują w piekle. Autentycznie wylądują w piekle, naprawdę. To ci ludzie najprawdopodobniej wylądują w piekle. Po prostu razem z diabłem, bo nie są nawróceni.
Przyszło światło na świat, a oni to światło odrzucili. Światłem jest Jezus. Można odrzucić światło. Za to będzie sąd. Za to, że przyszło światło na świat, a oni to światło odrzucili. Skierowali się ku jakiejś magii. Skierowali się, nie wiem, ku wodzie święconej, skierowali się ku jakiejś soli jakiejś święconej, super egzorcyzmowanej i tak dalej. Ku, nie wiem, oleju z grobu, ku wodzie yy, jakiejś tam jeszcze jednej, ku jakiemuś idolowi typu Kaszpirowski albo komuś takiemu, tak? E, skierowali się ku jakiemuś człowiekowi, ku jakiemuś, nie wiem, zastępcy y, Boga, kto się zwie zastępcą Boga. Jeżeli światem dla ciebie jest zastępca Boga na ziemi, tak, a nie Bóg Jezus, jeżeli On ma być twoją drogą, zastępca Boga na ziemi ma być twoją drogą, to sorry, ale On cię nie zbawi, bo On nie ma takiej mocy. Papież nie ma mocy odkupieńczej, żeby cię odkupić na ziemi. Nie ma takiej mocy. Ksiądz nie ma takiej mocy, woda święcona nie ma takiej mocy, opłatek nie ma takiej mocy. Nic nie ma takiej mocy, żeby cię zbawić od twoich grzechów. Tylko Jezus ma taką moc. Tylko Jezus ma taką moc. Jezus ma moc zbawić cię od grzechów. Możesz się zwracać do koralików, możesz się zwracać do obrazów, możesz się zwracać do figur. Tak? Ale to wszystko tak naprawdę oddala cię od Boga. Rzucasz, wchodzisz tak naprawdę pod przekleństwa. Pod przekleństwa wchodzisz pod, wchodzisz pod rzeczy, które nie mają mocy. Nie mają mocy. Oddajesz chwałę rzeczy, które, y, zadaniom, które nie mają mocy. Gdzieś tu ktoś mi kiedyś też podrzucił, słuchajcie, jakiś kanał czarownicy, no i czarownica mówi, że nadejdą trzy dni ciemności, nie? Trzy dni ciemności, no i jak się trzeba przygotować? No trzeba się tak przygotować, że trzeba mieć ze sobą Biblię. Bo jak będzie ciemność, to trzeba mieć Biblię, bo Biblia ma moc magiczną. Nie? Tak samo jak zmówienie modlitwy Ojcze Nasz ma moc magiczną. Nie. Ani zmówienie modlitwy Ojcze Nasz nie ma mocy magicznej, ani Biblia nie ma mocy magicznej. Nic z tego nie ma żadnej magicznej mocy. Po prostu zwyczajnie, tylko świętość, że tak powiem. Świętość Boga i ktoś, kto się zbuntował przeciwko świętości miłości Bożej, tym kimś jest diabeł. Masz albo wybór, albo iść za tym, co Jezus dla ciebie zrobił, albo iść za tymi wszystkimi rzeczami. I tych rzeczy będzie coraz więcej. Ja nie mówię, że tych rzeczy, o, nagle te rzeczy znikną. E, te rzeczy znikają i to się jakoś oczyści. Każdy z nas, ty, ja i każdy inny, każdy, kto siedzi obok ciebie, ma wybór. I każdy decyduje sam za siebie. Nigdy za ciebie nie zdecyduje organizacja, do której należysz. Wiecie, ostatnio tutaj tak w kwestii, że tak powiem, zwiedzania sobie, kogoś to oprowadzałem po Krakowie, no i tak zaszliśmy do starego kościoła, chciałem to pokazać taki obraz, tam jest taniec śmierci w kościele, nie? Ale oprócz tego tańca śmierci, tam był z drugiej strony, była taka, taka ruchoma tak zwana szopka, nie? Można sobie takie pooglądać taką makietę, nie? A obok tej makiety była kość. Był grób tak naprawdę, nie? Kawałek kości jakiegoś człowieka. Tam chyba jakiś paznokietek czy coś takiego, czy łokietek. Nie wiem, no jakiś kość, potem kawałek znowu kości. Wiecie, co tam się działo? Ludzie podchodzili, Głaskali, całowali i tak dalej. Jeszcze damy tego koronawirusa swoją drogą, ale mniejsza o to. Ale no, to było całowanie kości trupa, nie? No, no nie była dostępna, dotknięta, bo była za szkłem, ale to, wiecie, jak się pojedzie gdzieś do Afryki i tak dalej i zobaczy się wierzenia ludów pierwotnych, oni mają tak samo, nie? Oni też po prostu się nazywa nekromancja. Są czary, to jest magia, nie? To jest nekromancja, nie? To nie ma nic wspólnego z Bogiem. Nie ma nic wspólnego z Bogiem. E, nie ma nic wspólnego z tym, co Jezus zrobił. To jest zwykła nekromancja. To jest magia. To są czary. I w tym kraju się w czymś takim wychowaliśmy. Trzeba się z tego zerwać. Zerwać te kajdany i wyjść z tego. Oddać chwałę Bogu, który cię zbawił. On cię uwolnił od śmierci. Uwolnił cię od śmierci. Dał ci życie. Trzeba zacząć tym żyć. Uwolnił cię od śmierci, bo poniósł twoją karę za grzechy, za zwracanie się nawet ku takim rzeczom, jak, jak zmarli, tak? To jest zwracanie się do, no to jest zwykła nekromancja. To się nic innego nie, inaczej tego nazwać nie można. Jezus cię od tego uwolnił. Trzeba mu to wyznać i powiedzieć do Boga: Boże, proszę, oczyść mnie z tego. Jak ktoś z was był bardzo związany z, właśnie z Kościołem katolickim i chce się z tego zerwać, to polecam taką książkę Hanna Baumana, Jak zerwać więzy religijne. E, bardzo ciekawe, tu jest po prostu krok po kroku, każdy z tych aspektów, ja to tylko fragment wymieniłem, rzeczy jest po prostu zwyczajnie opisane i tak dalej, jak to działa na podstawie tam fragmentów biblijnych i tak dalej, jak to działa i jak to po prostu może działać. Ja ze swojej strony naprawdę polecam Biblię, macie no, większość z was, a, e, większość z was ma pod ręką. E, słuchajcie, rozdział siedemnasty. Rozdział siedemnasty, osiemnasty, Apokalipsy. Tam jest opisana organizacja zwana Wielką Nierządnicą. Jasno wynika z tej organizacji, że tam chodzi o Rzym. Jasno, no miasto na siedmiu wzgórzach, coś tam, które upiło nierządem królami całej ziemi, królów całej ziemi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tam jest też opisane później, co się stanie z tym miastem. Jasno jest opisane, co to jest za miasto. Wiem, że jak się to czyta, będąc katolikiem, ja to czytałem będąc katolikiem, to patrzysz, o ja, jak strasznie. I rzeczywiście potem szukasz interpretacji tego i tak dalej. I oni tam interpretują, że tam był Rzym za czasów Nerona. Ja tu, dopóki się to nie stanie, będę powtarzał, że to nie mógł być za Rzym za czasów Nerona, bo Rzym za czasów Nerona nie był nierządnicą. Był jakimś Egiptem, Babilonem czy kimś takim, nie? Czymś takim, jakby można określeniami biblijnymi go określać, ale nie był nierządnicą. Bo nierządnicą musiało być miasto, które było przy Bogu i się odwróciło od Boga. Rzym za czasów Nerona nigdy nie był wcześniej przy Bogu. Nie odwrócił się. Skąd to wiem, mówię, mówię, skąd to takie określenie na słowo nierządnica? Dlatego, że Biblię się interpretuje Biblią. W Biblii jest miasto nazwane nierządnicą i była to Niniwa, tak? Niniwa, która się nawróciła, za Jonasza się nawróciła Niniwa, ale sto pięćdziesiąt lat później odstąpiła od Boga. I potem była nazwana miastem nierządnicą. Więc tu mamy tak samo na nasze czasy miasto, które ma być nierządnicą. Miasto, które było z Bogiem i się odwróciło od Boga.
Wiecie, dziadek to opisał, to mówię, to jest z tekstów historycznych, więc dziadek raczej nie kłamał i nie miał żadnej, dziadek był katolikiem do końca życia, tak? E, więc e, nie miał żadnych takich swoich prywatnych obiekcji i tak dalej. Nie wiedział, że się można na końcu nawrócić. Nie wiem, czy nie wiem, czy był katolikiem do końca życia, tak. W sumie był po katolicku pochowany i tak dalej, nigdy nie chodził z nami do takiego kościoła katolickiego i tak dalej, więc dziadek to pisał neutralnie, można powiedzieć, jako katolik, tak. Ale mm, słuchajcie, narzędziem kontrreformacji, czyli jak przyszła reformacja e, i ta kontrreformacja, co się tu działo, czyli że kontrreformacja, czyli reformacja, jakieś takie pobudzenie ludu, że Bóg jest bliżej i tak dalej, i nagle kontrreformacja, czyli jak zrobić, żeby ludzie z powrotem wracali do kościoła rzymskokatolickiego. No i dziadek to pisał, że w ogóle cuda były jednym z najlepszych narzędzi kontrreformacji, e, e, która dzięki Bożej pomocy rozporządzała cudami. Kontrreformacja rozporządzała cudami, słuchajcie, rozumiecie to? Kontrreformacja rozporządzała w Polsce cudami, dlatego ludzie wracali do wiary rzymskokatolickiej. E, tutaj cytat, cytat Andrzeja Wargockiego z tysiąc sześćset piątego roku. Luter i kobyły chromy kulawej nie uzdrowił. E, no a ci z kontrreformacji uzdrawiali. Ale jak oni uzdrawiali i czyją mocą? Na, na sto procent nie Bożą mocą uzdrawiali. To wam mogę gwarantować. E, po prostu. Wiecie, jak to działa? To się świetnie, świetnie to jest opisane. Świetnie to opisał mm, Koch. Jest, słuchajcie, taka książeczka mm, Bóg wśród Zulusów, Kurta Kocha. E, I tam, słuchajcie, mm, świetnie, słuchajcie, jest poopisywane. E, świetnie jest poopisywane, jak to się tam tak naprawdę dzieje. Jakim cudem, e, jakim cudem, e, oj, sekundkę, dobra. E, jakim cudem, mm, jakim cudem się dzieje coś takiego, że, muszę złapać myśli, mm, że ludzie są uzdrawiani bez mocy Bożej. Jeżeli ktoś żyje w niewoli demonicznej, w rodzinie, która współpracuje od wieków z demonami, i ten ktoś chce zostać chrześcijaninem, chce się nawrócić na Jezusa, bardzo często się zdarzało, że ma mocne ataki demonów. Mocne ataki demonów, które prawie natychmiast ustawały w momencie, gdy on już, że tak powiem, zrezygnował z chrześcijaństwa. Nie wiem, czy rozumiecie. Wyobraźcie sobie, jest sobie ktoś, kto się chce nawrócić na chrześcijaństwo i ten ktoś był w rodzinie szamanów. No i w tym momencie on zaczyna nagle chorować, nagle się zaczyna coś złego z nim dziać i tak dalej. Ale w momencie, w którym on stwierdzi, no nie, ja zostaję jednak szamanem, i nagle mu te choroby odstępują.
I to samo, czytam tu właśnie w polskiej historii a propos reformacji i kontrreformacji, to samo działo się w Polsce. Ludzie nagle chcieli wyjść z tego całego magicznego katolicyzmu e, i chcieli uwierzyć prosto w Boga, zawierzyć temu, co jest w Biblii napisane, zawierzyć w zbawienie i tak dalej. I często po prostu mieli ataki. Jeżeli ktoś wrócił na łono Kościoła katolickiego, często mu te choroby odstępowały. To się działo w polskiej historii, dlatego u nas ten ruch jakby nie ruszył. Ale dzisiaj żyjemy już inną świadomością. Dzisiaj mamy pełno nauczań o uzdrowieniach, pełno nauczań o chrześcijańskich uzdrowieniach w imieniu Jezusa, pełno objawień o tym, pełno jeszcze raz przeczytania Biblii na temat uzdrowienia i wiemy, co tak naprawdę się dzieje, że to są demony, które atakują. To, czy ktoś robi cuda, czy nie robi cuda, nie świadczy o tym, czy ktoś jest z Jezusem, czy ktoś jest przeciwko niemu. Nie świadczą cuda o tym kimś. Jeżeli ktoś będzie prorokował i będzie ci mówił prawdę, a będzie ci ciągnął do innego Boga, to nie idź za nim. Czyli jeżeli ktoś będzie coś robił od Boga, mówił coś od Boga, robił coś, jakieś cuda i tak dalej, to nie idź za nim, jeżeli on cię będzie ciągnął do innego Boga. To nie idź za nim. Jeżeli ktoś ci mówi, że jakiś cudowny olejek uzdrawia, że jakaś cudowna woda uzdrawia, że jakieś cudowne miejsce uzdrawia, jeżeli ktoś ci mówi, że jakiś cudowny obraz uzdrawia, to nie idź za nim, bo on cię nie prowadzi do Boga. Mamy w Biblii nawet <laughs> dosyć ciekawe miejsce. Mamy sadzawkę Siloa, zdaje się, gdzie jak anioł wstępował, to pierwsza osoba, która dotknęła tej wody, była uzdrowiona, tak? Mm, wyraźnie nie było powiedziane, że to jest anioł, który wstępował, żeby coś uzdrowić, tylko anioł wstępował z nieba, żeby coś innego zrobić, no a przy okazji przynosił ze sobą, był w jakiejś chwale Bożej i tak dalej. I ta chwała Boża, no, uzdrawiała siłą rzeczy, nie? E, ale ci ludzie siedzieli i czekali, i czekali, i czekali. Ale przyszedł Jezus i Jezus uzdrowił. Naprawdę, nie? Jezus uzdrowił chromego. Leżącego tam Jezus uzdrowił mocą tą, którą On miał, chwałą. Jeszcze was chciałem przestrzec przez jedną, jedną tak zwaną magię katolicką. To jest, słuchajcie, to jest, słuchajcie, przybrana świętość. Biblia nam to mówi groby pobielane, nie? Groby pobielane, czyli co? Czyli ktoś, kto ładnie się ubierze, zbuduje tak, że budynek, że będzie wyglądał na święty, boski i tak dalej, tak? A tak naprawdę jest grobem pobielanym, czyli w środku jest jakby trupem, tak? Tylko na zewnątrz pomalowany jako, jako grób. To jest magia. To jest nic innego jak magia. Świętość nam daje to, co Jezus zrobił i zaakceptowanie Go jako swojego Pana i Zbawiciela. Jeżeli chcesz być święty, to przyjdź do Jezusa, wyznaj Mu swoje grzechy i proś Go o nowe życie. Proś Go o zbawienie. Przyjmij Go jako swojego Pana i Zbawiciela. Niech On panuje w swoim, w twoim sercu.
Jeżeli powiesz, Jezus zostanie moim Panem w moim życiu, tak? I uwierzysz, że Bóg wzbudził go z martwych, zbawiony będziesz. Tak? To jest twoja świętość. Tak naprawdę zyskujesz przed Bogiem świętość. Jesteś przed Bogiem święty, usprawiedliwiony. Usprawiedliwiony nie mocą swoją, ale mocą Jezusa. Ja wiem, że ten kraj, tu gdzie się nie wejdzie do mieszkania, pełno jest świętych rzeczy. Tak naprawdę zwykłego pogaństwa. Pełno jest obrazków, pełno jest różnego rodzaju niby przedmiotów, które mają reprezentować Boga albo coś tak zwanego świętego. To jest wszystko kłamstwo, to jest zwykła magia. Tak naprawdę dla nas, ludzi, jeżeli naprawdę przyjdziesz do Boga jak do Boga, to się okazuje, patrzysz, okej, Boże, Ty jesteś prawdziwy, nie jesteś magiczny, Ty nie działasz przez magiczne przedmioty, jest Bóg prawdziwy, Bóg żywy, Bóg, który przyjął ciało człowieka, tak jak ja jestem człowiekiem, tak samo Bóg był, tak, jako człowiek, Jezus. On poniósł twoje grzechy, poniósł to, co cię oddzielało od Boga i On nie występuje w świętych obrazkach, On nie występuje w świętych medalikach, On nie występuje w świętych przedmiotach, On nie występuje w takich miejscach. Jakaż to potrzeba miała być dla Boga, że go się zamyka w takich świętych miejscach, w świętych przedmiotach? O co chodzi, tak? To człowiek y, robi, nie wiem, z metalu, tak? Albo człowiek coś namalował i teraz to coś nagle staje się święte? Jakby to miało działać? Wyobraźcie sobie, Bóg, który to wszystko stworzył, tak? Nagle by miał zamieszkać w kawałku metalu, nie wiem, to jest, słuchajcie, nóż, tak? Zwykły nóż. To jest kawałek, jabłko sobie nim kroję, tak? To jest kawałek metalu. Wyobraźcie sobie, że ja przetapiam ten metal, robię z tego medalik, wykuwam tu coś, jakiś wizerunek świętego i nagle to ma mnie zbawiać, to ma mnie chronić od czegoś, bo ja sobie tutaj coś wykułem. Yy, jakby, słuchajcie, zewnętrzne wyznanie czegoś, czyli ten fragment tego metalu, który ja sobie tu przekułem na coś, miałby, słuchajcie, wyznawać to, że ja w coś wierzę. Czyli nie moje wewnętrzne przekonanie, nie moje zdanie, nie to, co ja mówię, nie to, co ja tworzę mówiąc, tak? Nie to, co ja uznaję, tylko to, czym ja się obwieszę, obwieszę się dziełami ludzkich rąk, ma mi dać jakieś coś. To jest zwykła magia i czary. Nie ma nic wspólnego, słuchajcie, z Bogiem. Poza tym, to nawet Boga nie obraża, bo Boga się za bardzo ciężko obrazić w ten sposób, moim zdaniem, nie? To raczej nas obraża. Ludzie, którzy to robią, nie? Zostaliśmy stworzeni, zbawieni, zostaliśmy wyzwoleni przez Jezusa i nie do tego zostaliśmy stworzeni, żeby, nie wiem, obnosić się takimi różnymi dziwnymi symbolami albo czymś takim, tylko dlatego, że zostaliśmy stworzeni, żeby żyć w świętości i dlatego zostaliśmy zbawieni przez Jezusa, żeby żyć w świętości.
I żyć z Bogiem, żyć pojednani z Bogiem przez Chrystusa, a nie przez metalowe różne przedmioty, ani inne, nie wiem, jakieś wody święcone, sole egzorcyzmowane, czy jakieś obrazy. Nie przez to. To nas to nie jest żadna droga do Boga. I mamy naprawdę, słuchajcie, w Polsce też tradycję tego. To nie jest na tradycji. Nie jesteśmy pierwszymi tutaj e, chrześcijaninami, którzy w ten sposób wierzą, tylko było nas więcej. Lata szesnasty, siedemnasty wiek naprawdę mocno tego było. E, Mocno tego było. Magnaci, szlachcice się nawracali i tak dalej. No problem był z, z plebsem tak zwanym. No oni zawsze trzymali się, że tak powiem, tego, kto im powiedzmy, że więcej niby materialnie da i, i tak dalej, nie? No to tutaj Kościół katolicki rzeczywiście e, górował, bo miał większą tą swoją organizację, ale to w ogóle nie chodzi o organizację i nie chodzi o to, co, gdzie jest większość. Chodzi o to, co jest w twoim sercu. Chodzi o to, co jest dokładnie w twoim sercu. Czy w twoim sercu dzisiaj jest Bóg? Czy w twoim sercu dzisiaj masz pewność zbawienia? Czy wiesz, że jeżeli dzisiaj za minutę umrzesz, czy za coś się z tobą stanie, czy będziesz z Jezusem w niebie, tak jak ten jeden z tych, który na krzyżu był, był z Jezusem w niebie? Czy ty też tam dzisiaj będziesz? Czy zaprowadzi cię do nie, tego nieba mm, jakiś okultystyczny medalik? Czy, czy może okultystyczne koraliki? Czy może jakaś okultystyczna woda cię do tego nieba zaprowadzi? Nie? Czy jednak jesteś z Jezusem i Jezus cię przyjmie do nieba, nie? To jest pytanie. To jest pytanie do ciebie, nie? Czy, czy wiesz? Czy masz tego pewność? Co się z tobą stanie i gdzie wylądujesz? Gdzie jesteś tak naprawdę dzisiaj? Bo jeżeli ty dzisiaj wyznasz Jezusa swoim Panem, tak? Jeżeli ty narodzisz się z wody i z ducha, przyjmiesz chrzest w wodzie i narodzisz się z ducha, Duchem Świętym, to twój duch już jest w niebie. W tym momencie jest zbawiony, jest ożywiony przez Boga. To jest prawda. Co, a jeżeli ty się już nawróciłeś, jeżeli to się już stało, to jak twoje życie wygląda? Czy dalej decydujesz się żyć w niewoli, powiedzmy, że jako tchórz? Nie mówisz o tym nikomu, siedzisz gdzieś tam zamknięty i no, na zewnątrz dalej będziesz katolikiem, ale gdzieś tam już pod spodem coś niby wierzysz. Obudź się. Obudź się po prostu z tego snu. Eee, no, wiesz, to jest takie coś, że Jezus jest w postaci człowieka, tak? Bóg jest w postaci człowieka, tak? I On przyjdzie na ziemię, tak jak poszedł, nie? I spotkasz się z Nim kiedyś, jeżeli już jesteś nawrócony. I spotkasz się i tak, no, będzie pytanie, cześć, co zrobiłeś z tym, co ci dałem, nie? Po prostu, no, no nie wiem, czy takie pytanie będzie, ale możliwe, że takie pytanie będzie, nie? Albo ty będziesz się przynajmniej czuł, co zrobiłeś z tym, co ci Jezus dał, a ty powiesz, no nic, schowałem pod kołdrę, nie? Biblia wyraźnie mówi, że światło nie zapala się pod korcem z jakiegoś powodu. Jeżeli już jesteś światłem, jesteś nawrócony, to zacznij to głosić, zacznij o tym mówić i tak dalej. Okej, trzymajcie się, hej!
A, i jeszcze jedno. E, dziękuję za wsparcie Sebastianowi. Mm. Dziękuję. Jeżeli ktoś chce wesprzeć te moje tutaj e, gadki, to mm, zapraszam. Link, że tak powiem, do wsparcia jest pod e, nagraniami. Ok. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Hej.